Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was, tak jak widzicie po tytule, e, z małym haulem, ale trochę takim oszukanym e, ze sklepu bonprix. Bardzo dużo pytań miałam na Instagramie. Jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie na Instagramie, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Link znajdziecie na dole albo gdzieś tutaj wrzucę. Mam nadzieję, że odwiedzicie mnie tam, żeby być na bieżąco. Eee, wracając. Eee, bardzo dużo pytań było, czy pokażę Wam mm, ubrania z tego sklepu, co sądzę o nich. A ostatnio robiłam małe zakupy. Zresztą co dwa, co trzy miesiące jakieś małe zakupy do mnie wpadają ze tego sklepu, więc stwierdziłam, że pokażę Wam moje łupy z tego sklepu, bo naprawdę można znaleźć fajne ubrania e, dobrej jakości, które się sprawdzą na każdą porę roku i można je nosić cały rok. E, więc co? Zapraszam do oglądania, zostawcie kciuka w górę tak na zachętę i może subskrypcję, bo tak trochę tych mało subskrypcji, mam nadzieję, że będziemy rosnąć w siłę. Dobra, zaczynamy. Zacznijmy od tego, to co ostatnio kupiłam i pokażę Wam kilka rzeczy, które, jest jeszcze, które są jeszcze, bo sprawdziłam specjalnie przed nagraniem tego filmu, e, które są mm, w sklepie jeszcze dostępne online. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. E, I co? Przechodzimy do tego, co mamy przejść. Więc zaczniemy od e, pierwszej rzeczy. I zaczniemy od pierwszej rzeczy. Jest to sukienka. Taka oversize'owa, typu szmyzjerka. Na dole jest, ona jest w ogóle takiego typu luźnego. Na guziczki rozpinana w taki wzorek. Bardzo fajna, myślę, że idealna będzie na wiosnę, na lato i na jesień i zimą również się sprawdzi, z grubszymi rajstopami, z długimi kozakami. Właśnie z taką myślą. Ja zawsze, słuchajcie, kupuję y, te ubrania w ten sposób, żeby one mi się sprawdziły przez cały rok. Nie tylko latem, nie tylko zimą, chociaż oczywiście są wyjątki, są to sukienki w kolorze białym, których jednak cały rok nie noszę. I wtedy decyduję się, żeby kupić je tylko i wyłącznie na lato, ale wtedy wybieram też takie modele, które wiem, że będą modne przez dwa trzy lata, żeby je po prostu znosić. I tak, to jest sukienka. E, ona ma tutaj jeszcze na rękawkach e, guziczki, żeby można było zrobić z tego rękawek trzy czwarte. Więc tak, ona wygląda tak, a jak ja w niej wyglądam, to teraz zobaczycie. Dobrze, więc tak się prezentuje ta sukienka. Tak jak mówiłam, jest tutaj oversize'owa, ja mam na sobie rozmiar czterdzieści i specjalnie zostawiłam jed- jeden rękawek długi, a drugi krótki, żeby wam pokazać, jak to można nosić na różne sposoby. Dwa w jednym, więc bardzo fajnie ona wygląda. Ja bardzo lubię takie tego typu sukienki, bo są luźne, zwiewne, przewiewne, pasują na każdą okazję i sprawdzą się wszędzie. Do tego proponowałabym założyć kozaki za kolano na słupku, bądź zwykłe klasyczne czółenka, tak jak ja mam tutaj dzisiaj na sobie. I zestaw prezentuje się w ten sposób. Mam nadzieję, że Wam się podoba tak jak mi. Więc tak, następną rzeczą, która jest e, z nowości z tego sklepu, bo tamta wcześniejsza sukienka jest nowością, jest różowy garnitur. Znalazłam. Bardzo czekałam e, na coś takiego w sklepie Bonprix. Jest to garnitur e, z marynarką dwurzędową. Jest przepiękny, w pięknym kolorze, który uwielbiam. Wiem, że pastele może nie są zbyt modne, chociaż co roku są modne. E, może się już nam trochę przejadły te pastele, ale uwielbiam pastele, zwłaszcza wiosną, latem. Zimą też je noszę, nie ma co się cackać. Trzeba nosić to, co się lubi. A jak wyglądam w tym garniturze? Aha, garnitur wzięłam w rozmiarze czterdziestym. Osobno można kupić spodnie i osobno można kupić górę, więc to jest super, że jeżeli ktoś ma większą, większy dół, mniejszą górę, więc może sobie wybrać, yy, co będzie mu odpowiadało. Więc jak wyglądam w tym garniturze, zaraz zobaczycie. W ten sposób prezentuje się ten garnitur. Bardzo fajna jedna rzecz jest tutaj, że możemy się w ten sposób zapiąć i bardzo fajnie to wygląda. Można się tu przepiąć, e, bardzo modne są teraz takie przewiązywane paski w talii, więc to może fajnie wyglądać. No i całość wygląda w ten sposób. Bardzo fajnie, podoba mi się. No akurat ja wybrałam taki luźniejszy motyw z, z koszulką P L N-ów, ale ogólnie bardzo fajnie to wygląda i serdecznie Wam polecam. Ten garnitur jest jeszcze chyba w kolorze czarnym. I zabijcie mnie, nie pamiętam w jakim kolorze, ale ten różowy po prostu jak go zobaczyłam, tylko powiedziałam, ten garnitur musi być mój, bo szukałam różowego garnituru w zeszłym sezonie, w tym sezonie spadł mi jak z nieba, więc bardzo się cieszę, że go mam. I dajcie znać, czy Wam się podoba również bardzo ten garnitur. Dobrze, kolejną rzeczą jest sukienka. E, ona jest z zeszłego roku, powiem Wam, ale na sklepie dalej jest i można ją dostać. Jest bardzo fajna, e, jest w kolorze czarnym, ale z bardzo ciekawym motywem kwiatowym. U góry ma dekolt w serek z falbanką i dół taki ma ładny. Bardzo fajna, bo to jest gumeczka. E, tą akurat sukienkę mam e, w rozmiarze trzydzieści osiem, ponieważ tutaj w talii jest gumka i można sobie... No, bardzo fajna z rękawkiem trzy czwarte. Bardzo ją lubię. Możecie, mogliście już mnie parę razy na Instagramie gdzieś zobaczyć. Bardzo polecam tą sukienkę. Ok, ta kwiatowa sukienka wygląda w ten sposób. Tak jak mówiłam, dekolt w serek z falbankami, tutaj na dole też. Nie ukrywam, jest trochę krótka, dla mnie mogła być ciut dłuższa, ale mnie to nie przeszkadza na lato. Dlaczego by nie? Kolejna sukienka, którą mam dla Was, to jest taka yy, właśnie i niestety tej sukienki już nie ma na sklepie, ale bardzo podobne myślę, że znajdziecie. To jest yy, sukienka, którą kupiłam yy, we wrześniu z takim w granatowym... Puszek z tyłu chodzi. W granatowym kolorze z kwiatami w bordeaux róż. U góry jest zawiązywana na kokardkę.
I taka. I w talii jest tutaj puszczona i na dole jest taka falbana. Bardzo fajna, uniwersalna, yy, za kolanko. Bardzo fajnie wygląda, idealna do, na co dzień, do kozaków i nie tylko latem, wiosną, zimą. Będzie super. I właśnie takie ubrania zawsze wybieram z Bonprix. Yy, a jak wyglądam w tej sukience, też mogliście zobaczyć na Instagramie, ale jeszcze raz Wam się pokażę tutaj. Ok, i w ten sposób prezentuje się ta granatowa sukienka w kwiaty. Bardzo ją lubię, bardzo ją lubię nosić yy, na jakieś wyjścia, może niekoniecznie na co dzień, ale na wyjścia jak najbardziej. Bardzo mi się podoba to, że to jest przewiązywane, jak ktoś bardzo chce, to może sobie zawiązać tak. Ja często noszę ją po prostu rozwiązaną, bądź tak to sobie tutaj przewiązuję. Myślę, że warto tak czasem tam zajrzeć i zobaczyć czegoś nowego, fajnego, wartego waszej uwagi nie ma po prostu. Bo to jest coś lepszego niż chodzenie do H and M-u i pół Gdańska ma, tak jak kiedyś pamiętam, pół Gdańska nosiło marynarki ze Stradivariusa i później żałowałam w ogóle, że kupiłam. Dobrze, kolejną rzeczą jest biała sukienka, o której już e, parę... Ja ją miałam na jakiejś stylizacji, aha, światło, jakiejś stylizacji na, e, na blogu, czy nawet na Instagramie. E, I nawet ją miałam ze sobą w zeszłym roku na See Bloggers, bardzo fajna sukienka. E, u... Kupiła mnie ze względu na całokształt. Ona na wieszaku, słuchajcie, nie wygląda i no nie będę ukrywać, ona jest wyprana, i, ale wzór na dole na, na po prostu boski. Bardzo dobry materiał, ma gumkę w talii, co jest bardzo fajne. Bardzo dużo dziewczyn w ogóle tą sukienkę sobie wzięło. E, wiem, że Kamila też ją ma, gdzie serdecznie pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. E, naprawdę sukienka warta była pieniędzy, ona kosztowała około sto pięćdziesiąt złotych, z tego co dobrze pamiętam. I jest nadal dostępna, nie wiem w, ilu, w jakich rozmiarach, ale jak zanim zaczęłam nagrywać ten film, sprawdziłam i jest jeszcze kilka rozmiarów. I jeżeli się szukacie sukienki na lato, wiosnę w kolorze białym, to serdecznie Wam polecam, bo to jest bawełna, to się bardzo dobrze nosi, pierze. Puszek, czy ty przestaniesz? Z tyłu chodzi i rozrabia. Bardzo dobrze się nosi, pierze, polecam. Czy ją ubiorę? Nie wiem, jeszcze nie mierzyłam, bo biust mi trochę urósł i <laughs> jak się zmieszczę, to Wam się teraz z niej pokażę. Dobrze, tak więc prezentuje się tak w ten sposób ta biała sukienka, którą Wam pokazywałam. Bardzo fajna jest. Tutaj ja bym jednak dała jakiś pasek, może niekoniecznie czarny, ale jakiś beżowy, brązowy bądź różowy. Bardzo fajna. Fajna jest, że ma tutaj halkę pod spodem jeszcze, która nie prześwituje i bardzo ładnie wszystko zakrywa. Więc to wygląda tak. I ostatnią rzeczą, którą chcę Wam pokazać, będzie góra od garnituru, bo nie wiem, co się stało, nie mogę znaleźć spodni od tego garnituru, ale zdjęcia w tym garniturze możecie zobaczyć tutaj, gdzieś zaraz Wam wrzucę. Yy, więc tak wyglądam w tym garniturze. Yy. A teraz Wam pokażę ten garnitur tak really.
To jest taki gran... O, właśnie, to jest chabrowy kolor, tylko że widzę, że kamera strasznie przekłamuje. I wiecie co? On jest na pewno jaśniejszy niż jest w kamerze. To już mogę Wam powiedzieć. E, koszt tego kompletu... O, teraz widać taki kolor, jaki jest. E, koszt e, góry, garsonki i spodni to jest sto dwadzieścia złotych. Całość, więc cena jest bardzo dobra. Występuje w jasnym szarym i chyba jeszcze ciemnym szarym. Zastanawiałam się nad jasnym szarym dla siebie, ale ta klasyka totalna, myślę, że każda z nas, m, która lubi marynarki, eleganckie ubrania, powinna mieć coś takiego w szafie. Co do jakości, no, nie oszukujmy się, za sto dwadzieścia złotych nie oczekujmy nie wiadomo czego. Ale bardzo fajnie to wygląda. Jeżeli szukacie czegoś może na egzaminy, na matury, to myślę, że to będzie ok. Bardzo fajnie. sto dwadzieścia złotych to nie jest dużo, a kupowanie, latanie po... <laughs> Puszek przestaniesz? A chodzenie po H and M-ach i szukanie to marynarka w tej sam-, tylko w tej cenie jest. Weźcie to też pod uwagę, że trochę się czeka na zakupy z Bonprix. Zawsze jak na przykład robię zamówienie w piątek, to ono jest przetwarzane około tygodnia, więc ona jest wysyłana dopiero w piątek, więc tak naprawdę po prawie dwóch, nie no, po tygodniu ponad, zawsze półtora tygodnia później jest. Chociaż parę razy mi się zdarzyło, że po czterech czy po trzech dniach już miałam w domu, więc różnie to bywa. Jak coś jest na stanie, to od razu wysyłają, jak coś trzeba skądś ściągnąć, no to wiadomo, tak. I tak, to jest, o, teraz widzicie ten kolor. Dobra. Pokazałam tylko Wam część rzeczy, jaką mam w ogóle z tego sklepu. I mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. Linki znajdziecie w opisie do tych rzeczy, które oczywiście znalazłam i które są na stronie jeszcze dostępne. Jeżeli czegoś nie ma, to starałam się znaleźć coś bardzo podobnego i mam nadzieję, że tam nie będzie Wam to przeszkadzać, bo ciężko z niektórymi rzeczami. Z ubraniami jest tak, że jak jest coś naprawdę fajnego, to bardzo szybko schodzi. Wracając do jednej sukienki, a dokładnie do tej granatowej. Z nią był taki problem, że bardzo dużo osób się na nią rzuciło i ciężko było ją dostać po prostu i czekało się na nią po prostu w kolejce, aż ktoś, nie wiem, odeśle, zrezygnuje z tej sukienki albo ją po prostu doszyją. Bardzo długo na tą sukienkę czekałam i chyba dwa tygodnie ponad, ale warto było i się cieszę, że ją mam w swojej szafie. Także zapraszam Was do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę, bądź łapki w dół, do komentarzy, żebyście napisali, czy Wam się podobają tego, film, tego typu filmy, czy coś byście chcieli innego jeszcze zobaczyć na tym kanale. I co? Zapraszam Was też do obserwacji mojego Instagrama, gdzie pokazuję bardzo dużo ciekawych rzeczy, szczególnie strój miasta. I co? Do zobaczenia! Cześć!